Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii War Thunder i tym razem rozegramy bitwę na siedem kropka siedem za pomocą izraelskiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to samolot pod tytułem Saken, samolot na trzy kropka trzy, e, czołg podstawowy, czyli Shot na siedem kropka siedem, e, czołg lekki A M X trzynaście na sześć kropka siedem, pelotka T C M dwadzieścia na cztery kropka trzy i na samym końcu oczywiście kolejny pojazd lekki, czyli mianowicie Ameryka dziewięćdziesiąt na siedem kropka siedem, więc tak to się prezentuje. Moje badania są skupione pod tytułem Z S U pięćdziesiąt siedem dwa. Już mi niewiele tutaj brakuje, może nawet w tym odcinku się uda, zobaczymy. Tak więc przechodzimy tutaj już do materiału. Tak więc witamy pierwszą batalię w tym odcinku. I przy okazji jeszcze mam tutaj dwie karty bonusowe odpalone, czyli trzydzieści procent do punktów doświadczenia i trzydzieści procent do gotówki. Więc tak to się pięknie prezentuje. A tymczasem mapa pod tytułem Opuszczona fabryka, uptier na osiem kropka trzy, niestety. Pierwszy pojazd, jaki tutaj użyję, to będzie oczywiście Shot. Tak więc Shotem sobie podjedziemy i zobaczymy, co będzie dalej. Dobrze, tak więc jedziemy. Walczymy przeciwko Niemcom, Chińczykom i Francja. Ciekawe ustawienie, a, ja, a tam to chyba... Aha, B T pięć? Okej. Można i tak w sumie. Co tam z tyłu jedzie? O, izraelska artyleria. Można i tak. No więc taka tam izraelska artyleria. Tutaj jest wróg, który strzelił w biedne B T pięć. Niestety przeciwnika nie widzę, bo się schował. Tak, schował się. Tutaj przeciwnika nie ma.
Ale tutaj może coś będzie. Maus. Aha, dostałem kierowcę. I go nie przybiłem. Wow. Albo to był Samuła. Czyli dlatego go nie przybiłem. No i oczywiście Maus mnie walnął. Samuły nie zauważyłem i dlatego mnie walnął. Unieruchomił mnie niestety. Więc na razie kiepsko to wygląda. Fajnie wiedzieć, że tam jest premka. Pod tytułem właśnie Samuła. Ale dobra, robimy powtórkę i znowu jedziemy, tak? Dokładnie. Tutaj przeciwnika nie widzę, chociaż wiecie co, ja to rozwalę. Nie, tak, tutaj nic nie ma. Chociaż, a co to jest tutaj? Chyba to... A, rura. Okej, to jest rura. Myślałem, że to jest jakiś przeciwnik, ale to nie jest przeciwnik, tylko rura. O, o. Czemu we mnie? Czemu we mnie? Co ja ci zrobiłem, gostku? O, o. Jak tutaj sojusznicy zginęli, no właśnie, to będą tędy wyjeżdżać. Dobra, pierwsze zniszczenie. Z T Z pięćdziesiąt dziewięć. No nawet niebezpieczny pojazd, dobrze, że był po, bo po boku. I dzięki temu miałem łatwiznę, aby go wyeliminować. Znowu bomba? Nie, A, A dwa D jeden. Aha, przeciwnik jest tutaj, schowany. Wewnątrz budynku. Wewnątrz hangaru jest. I co to jest w ogóle? Hmm. Ciężko mi... Aha, to było M czterdzieści osiem. Dobra. Eee, czysto? Czy znowu jakaś somuła albo nie wiadomo co? Jest czysto, o dziwo. I zrobimy coś głupiego i tędy wyjadę tak po boku. Mam nadzieję, że nagle w tym momencie nic mi tutaj nie wyjedzie. Tutaj jest czołg ciężki, ale nie mam na niego przestrzału. Dlatego zmienię pozycję tutaj. I zobaczymy, co tutaj mamy. A może będą wrogowie? O dziwo nie. O, pancerhaubice. Raczej brak. Hmm, o dziwo? Czysto. Brak przeciwnika.
Cofamy się. I mój team przegrywa totalnie. Więc to raczej będzie przegrana, no chyba że coś się zmieni. Ale raczej wątpię. Kurczę, mam pecha z tymi przeciwnikami. Przeciwnicy nie chcą wyjeżdżać zbytnio. Może jak tędy pojadę. To jest jakiś czołg, Rusek, który na mnie czeka. Niech sobie czeka. Maus na mojej, na moim dupsku. To nie jest zbytnio wesoła sytuacja. Czyli jestem okrążony. Został wyeliminowany. Ładnie, ładnie. E, kolejny wróg. Muszę przeładować. Został wyeliminowany. O! I plecy od Mausa. Ja. Ale dobra, coś zrobiłem. W końcu coś tutaj zrobiłem, trochę więcej niż tylko jedno, jedno zniszczenie. E, weźmy sobie Amerykę. Ameryka przebija na spokojnie Mausa, ale niestety Maus mnie też przebija, zwłaszcza z tego mniejszego działka. A to mniejsze działko to jest dla mnie takie największe zagrożenie. Z tego prostego powodu, że używa hita, a Maus z tego głównego działa to jest zawsze szansa taka, że przestrzeli mnie na wylot i tylko mi coś, jakieś małe uszkodzenia zrobi, tak? Że na takiej zasadzie to może zadziałać, ale no cóż, zobaczymy. Ale niestety jest tutaj Maus. I na to powinno się uważać. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że Maus się tutaj nie patrzy. Ale za to to coś się patrzy. I temu nic nie zrobiłem. Więc jeszcze lepiej. Dziękuję.
Szkoda, że tylko to ci rozwaliłem i możesz mnie ugasić go w końcu. Cześć. Bądź pokojowy. No właśnie. Dziękuję. Czy znowu coś tędy podjeżdża? Nie, ale za to leci rakieta. O, Alouette. Bardzo niedobrze. Au. Bulldog. I samolot. Wszystko po trochu. To co, może weźmiemy sobie Sakena. Niby bombę mam jakąś tutaj. No w teorii. Tak więc bierzemy soczka. I spróbuję zniszczyć Alouette. Czy zostało zniszczone? Nie, Alouette wciąż żyje, więc to mi się najbardziej opłaca. Więc spróbujemy zniszczyć Alouette. Tylko oczywiście niestety mam kawał drogi, a jeszcze patrzę na to, że Saken no niestety nie jest jakimś demonem prędkości. Już pomijając to, że mocno się przegrzewa. Bo tutaj też jest taka ciekawa historia. Saken nie posiada... Ogólnie to tak, to jest, wygląda jak niemiecki samolot, ale ten niemiecki samolot już powstawał po wojnie, dokładnie w zakładach czeskich, czyli na terenie by-, byłej Czechosłowacji. I kolejna jest taka ciekawostka, że to nie jest silnik od B F A, czyli właśnie tam silnik od Messerschmitta, tylko to jest silnik od Heinkela, Heinkela sto jedenaście. Czyli mamy tutaj silnik bombowca i efekt jest taki, że ten silnik, cóż, nie, nie jest zbyt ide-, idealny, zwłaszcza jest tutaj wielki problem z mocą, z mocą silnika. Dlatego ten Saken jest taki kiepski. Więc taka ciekawostka historyczna. Alouette, Alouette, gdzie jest Alouette? Dobre pytanie. Nad wodą go nie ma. Czy on poleciał odnowić rakietę? Może poszedł odnowić rakietę? Nie ma. A jest, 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 jest. Ląduje. Dobra, został wyeliminowany. Liczą się umiejętności. Czyli mamy jakieś tutaj zniszczenie.
No i dobra, kończymy tą bitwę. Niestety właśnie jest to przegrana, no ale co poradzić. Coś tam zdobyłem, trochę expa. Zawsze coś. No, trochę coś tam mam. O, i to mam zbadane. Od razu idziemy w silnik. I co? Rozpoczynamy od razu kolejną batalię. Kopalnia złota. Kolejna mapa. E, mapa pod tytułem Szturm. I my pojedziemy za pomocą shota na prawo, a dokładnie gdzieś tutaj. I niestety jest pełne uptier, dokładnie na osiem kropka siedem, więc wielka szkoda, że taka sytuacja, no ale okej. Może jakoś poradzimy sobie. Najwyżej to się okaże. A i patrzymy przeciwko tak, Amerykanom, Rosja, Wielka Brytania i jeszcze Chiny. Chociaż Niemców mamy po swojej stronie i z tego co widzę nawet panzerhaubicę posiadamy. Dobre i to, ale też pamiętajmy, że Chiny posiadają też taki jakby widar. Chiński widar. Dokładnie. O! T pięćdziesiąt pięć gdzieś na lewo? Możliwe. Na razie jest czysto, o dziwo tu też. Jest ciekawe, gdzie wrogowie pojechali. Bo na razie coś tak pusto. I to bardzo pusto.
Nie, wydawało mi się, myślałem, że słyszałem silnik, ale jednak nie. A może coś tutaj? Pusto. A tutaj? A, T trzydzieści dwa tutaj podjechał, a ja go nie słyszałem. Wow, ale mam pecha. Jeszcze szczurek tam był, niestety. Dobra, wiecie co, pojedziemy tutaj kompletnie na lewo. Bo może tam jest bardziej ciekawiej i więcej się dzieje. Bo tutaj to też taka zabawa niestety. I nic nie zrobiłem. No cóż. No wiecie, short, jak Centurion, to nie jest mobilny pojazd, to jest w końcu Centurion, a mianowicie wolny czołg podstawowy. A dlaczego jest wolny? Jeden z głównych powodów, żeby był wolny, to żeby chociaż ten stabilizator działał. Więc dlatego. Tak samo wygląda podobna sy- sytuacja z Chieftainem. Dlaczego Chieftain nie jest mobilny? Żeby był mobilny, no to by stracił oczywiście swój stabilizator, już by mu nie działał. A właśnie ma te ograniczenie prędkości, żeby mu stabilizator działał. Więc tak to wygląda. A tymczasem co? A tymczasem nic. Pusto. Znowu. Dobra, podjedziemy na tą górkę, chociaż ta górka to też nie jest jakoś specjalnie bezpieczna. Zwłaszcza pewnie na tym etapie bitwy. Wróg wjechał na punkt. O, jest, jest, jest. Był. Dobra, mamy go. Chłodnica.
Tylko to mu rozwaliłem? O nie. Wow, ja mam pecha. Nie no, to jest yy, śmiech na sali. Już w tym momencie. Dosłownie śmiech na sali. Asysta, a jeszcze asysta za tego szczurka, który też przeżył mój strzał. Szczurek wciąż żyje, bo, bo strzela. I coś tam jest? Chyba tak.
טנק!
Dobra, został wykryty.
שעה עשר! טווח! שלוש מאות מטר!
Nie, nie patrzą się na mnie.
מטרה הושמדה!
Uh-oh.
טנק! שעה שתים עשרה! מולך! נפיץ טעון!
Catching? Dobra, został wyeliminowany. I co to za samolot? I U dwadzieścia osiem? Nie wiem, coś na pewno przeleciało. A co dokładnie, to nie wiem. T pięćdziesiąt pięć jest po prawej. Więc trochę bardzo niedobrze. No i gdzie jest wróg? Tutaj? Wow, ja myślałem, że... Czemu mu silnik działa? Dziwne.
Gaijinowa anomalia. No i gdzie jest ten wróg? Ale tylko tutaj nie ma. Dobra, wiecie co? To ja pojadę do przodu. Tak to zrobimy. A, bo wrogowie kompletnie już nie żyją. Kompletnie zostali zniszczeni. A ja... Tutaj jest wrak T pięćdziesiąt pięć, więc nie wiem, czy on zginął, a tamten gostek się spalił. Też jest taka opcja. No ciężko mi teraz powiedzieć, jak to w końcu było. Dobra, jesteśmy już tutaj.
Tylko tak dalej.
Więc tutaj już raczej powinienem spotkać jakiegoś przeciwnika. Zwłaszcza, że to już jest ich teren. A, słyszę. Tylko pytanie, co to jest? Nie dowiem się, bo go nie widzę. Może przeciwnik był gdzieś tutaj, że na lewo. Może.
טנק! שעה שתים עשרה. מוכן!
Sheridan został wyeliminowany w końcu. Coś spotkałem i nawet nie tylko jego.
טנק!
Wow, to jest dość ciekawe.
שלוש מאות מטר!
M trzydzieści sześć. Nie wiem, co on tutaj robił, ale dobre pytanie. Kosiarka.
שעה אחת! טווח! שלוש מאות
Poczekamy sobie trochę, bo ma ochronę gracza.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Miałem w niego strzelić, ale widzę, że helikopter się zainteresował i tylko dostałem asystę. No ale lepsze... Wow, jeszcze druga rakieta poszła. O kurczę, a ty? Skąd? Oj, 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 wyjeżdżam z strefy, żeby nikt, nikt mnie nie widział. Ja jestem niewidzialny. I niech tak pozostanie. W ogóle przeciwnik jest tutaj. Dobrze, że nie jestem na punkcie. B pięćdziesiąt siedem, wow. No nie powiem, bardzo ciekawe. Uh-oh. Ja zginę. Albo przeżyję! Wow. Ja przeżyłem tego tysiaka. Powinien zostać rozwalony przez odłamki, no chyba że Widaj mnie osłonił. I wszystkie odłamki poszły w niego. E, może. Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale to było dość ciekawe. Dobra, spróbuję przejąć strefę. Hmm, a za haubice nawet tutaj był.
Tylko tak dalej.
Taka ciekawostka.
Wygrana jest blisko.
No i dobra, strefa przejęta. I chociażby bitwa jako wygrana, tak? Więc to się liczy. Ale ten materiał będzie, no cóż, krótszy. Nie będzie trzeciej bitwy, tylko będą dwie bitwy w tym odcinku. To oznacza, że ja w tym momencie kończę ten materiał. E, granaty dymne zostały zbadane pięknie. Czemu dostałem informację o konto premium? Dziwne. Dobrze, tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.